Panie premierze, gdyby oprzeć się na materiałach medialnych z ostatnich dni, a nawet ostatnich godzin, to aktualnie jest pan w Polsce człowiekiem z najgorszą recenzją swojej pracy. Jakie to jest uczucie? Jak pan to przyjął? Bo lawina od paru dni jest piekielnie intensywna.
Były duże oczekiwania. To był dla mnie też jedyny sposób, kiedy decydowałem się na, na powrót, a przecież główną motywacją było to, żeby zmienić władzę w Polsce. Bo naprawdę byłem głęboko przekonany, że to, co się dzieje za PiSu, to jest coś bardzo złego. Dla ludzi w ich życiu takim codziennym i dla Polski jako państwa. Więc wiedziałem, że muszę też wzbudzić maksymalne emocje, ponieważ dzisiaj polityka, wybory, to jest przede wszystkim emocja. To są i lęki, ale też nadzieje, marzenia. W dużo mniejszym stopniu niż lata temu jakieś chłodne argumenty czy kalkulacje rozstrzygają tylko, tylko wielkie emocje, wielkie opowieści. To motywuje ludzi i stąd ta rekordowa, absolutnie rekordowa frekwencja.